O kurde, czy widzisz, jakie rangi są?
Widzę, widzę.
Hej, tu Hubelek, witam w kolejnym odcinku z Legit Cheatingu. Dzisiaj mamy gościa specjalnego Kacpixa.
Siema, siema, witam wszystkich.
Dawno nie było odcinka, ostatnio chyba rok temu. Pamiętasz jeszcze w C S G O?
No pamiętam, oczywiście, że pamiętam, stary.
A teraz co, Vertigo C S dwa. I jak tam w ogóle u ciebie, kacpix?
W porządeczku wszystko. Czekaj, bo strzelam się, stary.
Dobra, ja też? Ty, ja mam triggerbota włączonego! Na always on, wait, wait, wait! <laughs> Ja nie mogę tak grać.
Dobra, padłem.
Leży? Dobra. Ja zapomniałem, że mam triggerbota włączonego, always on, nie wiem, włączyło mi się chyba z Rage Configu. Wait, to to muszę zrobić.
Nie wiem.
On key down muszę dać, dobra. Okej, to było śmieszne.
I to już nawet będziesz miał wstawkę pierwszą w ogóle dobrą, bo ten, bo, bo ty do mnie coś tam gadałeś właśnie, a ja mówię, czekaj, bo się strzelam i, i wiesz, i będziesz mógł sobie wstawić.
Czekaj. No i git. Kurde, teraz gościu ten poszedł, wyszedł, on ma dwa medale. Coś, coś trochę tu mi śmierdzi. Ale co, no pewnie to po prostu przekojarzony jestem, czy ten, przewrażliwiony. Nie poleci chyba H V H.
No.
To nie, to nie może być drugi, to nie może być drugi odcinek, gdzie...
Nie, no teraz się już...
Drugi, ogólnie drugi odcinek, że sto procent, gdzie gościu przyjdzie H V H grać. To nie może tak być.
Ale no H V H się już nie da, bo będzie ban, stary, już mówię ci, że, że już teraz się Legita tylko gra.
No to będzie semi-rage'a pójdzie, o. No nie wrócił, więc będzie cztery na pięć, więc nie dość, że mamy przewagę jedną, to teraz mamy przewagę drugą. Bardzo mi się to podoba. <laughs>
I, i techniczna, i... Nie wiem w sumie jaka.
I third party, third party.
O, może być, no.
Dokładnie. Dobra, dawaj, a pójdziemy. Jest smoke. Spuszuję.
Idę za tobą.
Dobra. No i że on zginął.
No, nie udałem.
Unlucky. Ładny prefire.
Dobra, to był całkiem niezły hedzik, no. Kurwa, ja dawno nie grałem tego, tego, Vertigo. Więc nie wiem, gdzie patrzeć, to było dosyć takie dziwne.
No i las na extendzie jest. Ładnie, pięknie.
Dobra, i trzy kile. Ładnie poszło, no.
Szybkie trzy K, szybkie trzy K. Ty, dawaj, ja ci rzucę flesza, a ty wypikniesz.
No dobra.
Leci. O, nie trafiłem.
No i przez ciebie umarłem, widzisz, przez twojego flesza. I co teraz?
Oj tam. Co teraz? Ej, wygram to dla ciebie, tę rundę.
Dobra, dobra. Trzymam za słowo.
Dobrze wiedzieć.
Tylko ten ziomek właśnie się robi chyba plecy.
Dobra, ja o nim nie wiem.
Słyszysz, słyszysz, słyszysz.
O, teraz słyszałem. Unlucky.
Go tu.
No i mówiłem, że wygram rundę. Mówiłem.
No nawet M V P, no w sumie masz rację.
Udało się. Dobra.
Ale trzymałem za słowo do tego, do, do, dotrzymałem się obietnicy.
Ja zawsze zatrzymuję, szczególnie z nagrywaniem filmów.
No, <laughs> no, no tak.
<laughs> E, dobra, dawaj jeszcze raz. Ja tu mam dobrego flesza na B, na start B, więc ja ci mogę rzucić.
Ja pamiętam flasha z poprzedniej rundy, to ja nie wiem, czy chcę ci zaufać, wiesz?
Ło, ten jest, ten już jest wyuczony.
A to ja mam smoka na site, patrz, tylko nie wiem, czy on działa, bo on był w C S G O.
Dobra.
Taki był smoke na site. Oj, dam sobie flasha też i pikuję. Tutaj daj drugiego jeszcze zaraz, teraz dawaj.
Mhm. Leci. Trafiony.
No mam biało.
Jak ty masz biało?
Stary, nie wiem, zobaczysz później, nie?
Patrzę jak standard tutaj, filarek.
Lewo jest.
No, mnie zabił mnie. Dobra, nice.
No ja go zabiłem.
Bomba nie spadła? Nie spadła, okej. Nice, ładnie.
Czy bomba nie może spaść, co ty? Się, ona by się tepnęła na tam, gdzie wyrzuciłeś ją.
Tak, na spawna właśnie, więc...
Nie, no tu by, nie, tu by się ten wyspiła.
Nie, tu by spadła?
Tak, tu by się wyspiła, no.
Myślałem, że na spawnie.
Nie, nie.
Ale to jest mida.
Może to ostatni jest, właśnie.
Masz lowa. Może tak.
Ja się wiem, dlatego nie pikuję.
Nice, pięknie. Ty!
Tam W P jest tam idzie jakaś, sobie poszedł po nią.
Ej, my naprawdę mamy jakiś dobry trust factor. Gościu ma good knife'a, rękawiczki, skiny.
A to akurat jest w pełni normalne.
Kurde, to fair.
Ja jeszcze jak wcześniej grałem, to też zwracałem na to uwagę. Nawet na filmie moim poprzednim, że ciągle trafiam ludzi z fajnymi skinami.
Thank you. Właśnie, okej. Ja już nie rozumiem trust factora w ogóle w tej, w tej grze.
Ja też nie. Ja, ja na tym koncie leciałem dwa miesiące Rage'a i mam nagle zielony Trust Factor, więc to jest akurat magiczne.
Hmm.
Ruszę mi da, ruszę mi da jeden.
Jest jeden. No, się mnie trafił tego mołotowa. I że mnie trafił w ogóle, okej.
Nie, te, te twoje granaty to ogólnie mi się podobają już, nie? Ja jestem fanem.
Dzięki od Pąkowskiego, od Pąkowskiego się uczyłem.
Dobra, dobra, zapamiętam polecenie.
Gościu ma StatTrak Kartela. Ładny film. Miałem, miałem to z Kartela. Zwykłego, nie StatTraku. Bardzo ładny film. Mi się podoba strasznie.
Ka kartela, kałacha, tak?
Tak, kałach. Ten, ten zielony, nie zielony, niebieski u nas.
Też kiedyś miałem kartela. Właśnie ja go bardzo lubiłem, a wszyscy moi znajomi mówili, że jak ty możesz lubić tego takiego złego skina?
O!
A ja go miałem, mi się podobał.
No właśnie, to jest jak zwykły kałach. Jak zwykły kałach wygląda.
No nie, no właśnie, no to jest właśnie bullshit, nie? Tak samo jak ludzie mówią, nie, że każda woda tak samo smakuje. No to jest totalny, totalny bezsens, no.
Dokładnie.
Każda woda jest inna.
O, nieźle.
No też tu ładny taki strzał. Podejrzewam, że ten kartel teraz to pewnie kosztuje ze stówę albo lepiej, jak masz StatTraku.
Yy, O, w StatTraku to kosztuje więcej. On kosztował stówę, jak ja go kupowałem w Minimal Wear jakoś. I to bez StatTraka. W ogóle jest karta Minimal Wear? Bo to nie...
Dobra, ty on jakiś taki dobry head jest ten ziomek, coś ładuje.
Łe. No, gość jest dobry.
A nie no, pi dobra, patrz, dobra, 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 patrz jego piny, stary, patrz co się tu dzieje.
Patrzę na pin, widzę, widzę. Ja pierdzielę, ile stron.
Dobra.
<laughs> I gość ma tylko dwadzieścia siedem, gość ma tylko dwadzieścia siedem rekomendacji, to jest najlepsze.
No, dlatego mówię, a wiesz, a... No, a pomyśl sobie, że ja na tym koncie leciałem Rage'a dwa miesiące i mam globala na Wingmanie. No i ja mam taki teraz faktor po leceniu, po, po takim czasie lecenia Rage'a, no to jest, to jest absurdalne wręcz bym powiedział.
Jestem z tobą na midzie, rzucam flesza. Uważaj.
Biało mam? Nie, zaraz to żartuję.
A ja nawet widziałem sam, stary. Dwóch B jest, więc ja tam...
Weź boosta może, co? Czy tam nie, nic się nie dzieje.
Czekaj, bo dwóch B jest, to ja tam mołotowa dam, dam smoka i idziemy A.
No, no dobra. No dobra.
Myśli smok? Doleciał?
Czekaj, czekaj, bo ja właśnie...
Doleciał.
No z prawej wybiegł.
Nie no, to są kałachy, tutaj coś ludzie będą umieli grać chyba, co nie?
No nie wiem, ja bardzo rzadko gram memy, także nie wiem, jaki tutaj jest poziom.
Ja ostatnio grałem z znajomymi na mainie, a ja to gram na silvery. To różnie z ludźmi. Raz dostajesz Rusków, co nic nie umiem grać, a raz dostajesz, nie wiem, jakiś chłopa, co czterdzieści kile ci zrobi.
No właśnie też jest ciekawe, że taki gość tutaj, co gra tam dziesięć lat w C S A ma golda w ogóle u nas, nie?
Tak? A no tak, bo to jest ten, ten, ten.
Tak.
Dostałem heada szybkiego.
Kurde.
Ajajaj. Unlucky.
No to staram się grać legit, więc wiesz.
No.
Nie będę tak zabijał, szczególnie, że i tak mam mocne staty. No, no otwieram tabelę zresztą.
No. No dobra, został najlepszy. Ale klacz.
Niemożliwe.
Ale on to ugrał. Niesamowite.
No nieźle. A ziomek widać, że ogarnia.
No. No. A tamten dostał cooldowna. trzydzieści minut.
A poddają się, no i będzie chyba szybki meczyk.
A podałem się? Czekaj. Nie, voted for no. Jest jeden dał nie, więc już się nie podadzą. Już nie.
Tak, a to nie jest tak, że jak jest nawet trzech, to się nie poddasz?
Yy, nie, właśnie jest tak, że na początku jest zawsze jeden na nie chyba powinno być. Chyba tak zawsze, że jeden jest na nie. I jak ktoś da jeszcze raz, o no i oni, no, vote już.
No dobra, ale... Próbują, próbują chłopaki jeszcze grać.
Próbuję jeszcze. Rzucam flasha na B. Za późno. Unlucky. O.
Ostatnią pestką zabiłem gościa, czaj. Yy, na podejście jest, to podejście jest potwierdzone.
Właśnie zabijam.
Na C T.
Dobra, to ja mołotowa rzucam tam. Jest, widziałem go. Leżą.
No i git. Jak mówimy sobie info, to takie można najlepiej ustalić, że tylko takie, wiesz, legitne, nie?
Że potwierdzone, potwierdzony, tak, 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 potwierdzony.
Co się widzi. No tak, tak.
Bo pamiętam, że raz mówiłeś, o kurde, raz, dwa lata temu. Mówiłeś, że ten, że jest, po, jest, jest pod pałacem, ale nie potwierdzony, niepotwierdzony.
<laughs> No tak, no tak. A ty jeszcze pamiętasz takie rzeczy, to ja w ogóle jestem w szoku.
Nie, to był akurat mój ulubiony film swój, swojego z kanału, że gdzie wbiłeś globala na tym C S G O.
Aha, dobra, dobra.
To z tego filmu właśnie pamiętam.
No to, to jeszcze patrząc to mój film, to w ogóle pamiętam. Nie, to u ciebie był film. Tak, czy u mnie?
Nie, u ciebie to był film, ja nie wbiłem globala. Ja na Road to Global nigdy nie wbiłem globala. Max wbiłem Suprema.
Czyli mówisz o tej mojej takiej starej, starej serii, co robiłem Road to Global, taka miniseria.
Tak, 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 tak.
Aha, no to kurde, to tym bardziej jestem w szoku, że pamiętasz. Choć poprzedni film z moim udziałem u ciebie na kanale też zrobił przecież grube wyświetlenie.
No, dziesięć tysięcy wyświetleń. W ogóle dziękujemy bardzo.
No i oby...
Nie spodziewaliśmy się takiego?
No dziękujemy, ale oby teraz... Oby była teraz powtórka z rozrywki, albo żeby było nawet jeszcze lepiej.
Dokładnie. No.
Niesamowite było. Jest dalej w sumie, bo to kurde ten film przecież nie jest zdjęty, przecież to jest film, to nie był live. Nie było.
Właśnie jak ktoś, jak ktoś chce obejrzeć film sprzed dwóch lat, jak graliśmy też, to zapraszamy na kanale Hubelka.
Dokładnie. Dzięki, dzięki.
Tutaj zresztą, tutaj zresztą się oglądacie ten film.
<laughs>
Patrz, jaką łapkę ma ziomek. A ja w ogóle mam ją na mainie też.
Chroma, chromka, no ona jest piękna. Ona jest super.
No właśnie uważam, że taka jest, no nie wiem. Znaczy no po prostu inna.
No, inna.
Jest inna jak taki skin, ale spoko.
Ten, ten tekstura tej, ta tekstura jest bardzo...
No bo ona wyszła w C S dwa już chyba, nie?
No, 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 no. Ja to na mainie miałem dużo.
No to dlatego.
Najlepszym chyba jaką miałem, to miałem StatTrak Field Tested yy, Electric Hive. My favorite.
Ja też ją kiedyś miałem. Ja tyle, tyle, tyle wiesz, obracam skinami, że...
Dostałem flasha. Okej. Zabiłem gościa, chyba to nie było zbyt legit. No właśnie, już piszę G G. Oj, gościu sam koluje surrender. Żebym zginął. Ale też go zabiłem.
Kończąc poprzedni wątek... Właśnie, zrobiłeś kogoś, no.
O!
A, no i okej. <laughs> I G G, to gramy chyba jeszcze jedną, co?
I G G. Chyba. Można w sumie, czas jest?
Myślę, że nawet na, myślę, że, myślę, że nawet na pewno.
Dobra, lecimy drugą. Tylko czekaj, zobaczę jeszcze jaka ranga.
Ja może, może jakiegoś dropa dostanę?
Jaka ranga, jaka ranga?
A jeszcze nie dostałem dropa, brakuje mi trochę.
Aha, nie dostałem rangi, wyszedłem od razu. Od razu mi wyszło, mimo tego, że jestem tym.
To mi w sumie też.
Dostałem kałacha.
A ja Golda trzy. <laughs> Dobra, to to dalej Vertigo, czy teraz może Anubisa próbujemy, czy coś innego w ogóle?
<laughs> To nieźle. Anubisa, Anubisa. Lecimy Anubisa.
Dobra, może być.
Bo ja mam jednego wina.
Tylko ja tu nie mam rangi, czyli mam, czyli mam Silvera, więc będzie raczej łatwo, ale...
Ja mam jednego wina, więc...
Nie, to ja mam zero.
Ciekawe będzie. Jeszcze zanim przejdziemy do Anubisa, to chciałbym was zaprosić do Hubatego na Discorda, gdzie dostaniecie cheaty do C S dwa w bardzo dobrej cenie. Cheaty kupicie za różne metody płatności, takie jak krypto, PaySafeCard czy nawet i skiny. A jeżeli nie chcecie wydać pieniędzy, to możecie spróbować swoich szans w różnorakich konkursach organizowanych na serwerze Discord. Link w opisie, a teraz zapraszam was do drugiej mapy. O kurde, to też są rangi, zobacz jakie rangi.
No, no czekaj, jeszcze ładuję, ja nie mam taki, nie mam takiego kompa mocnego, spokojnie.
Patera, patera.
O, to ciekawe, bo ja tu mam zero meczy, czyli ja tu mam Silvera, to jak to się stało?
Ciekawe to będzie. To będzie ciekawie.
No chyba, że tamta, tamta dwójka, oni prawdopodobnie grają w piątkę i tamta dwójka na przykład nie ma też w ogóle rank, nie? Że mają jakiś silver i tak coś się zważyło.
No, możliwe, możliwe.
Ale będzie dobrze, choć poziom może być trochę większy.
A raz trafiłem właśnie na takich, na takich, yy, trafiłem kilka razy na Face to level dziesięć, to było, to było ciekawe.
No zobaczymy.
Dobra, pójdę sobie na A.
Tak w ogóle teraz kminie, jak tam tak fajnie się gada, to może byśmy jakieś streamy porobili?
O kurde, stary, streamy. Kto, kto zbierze więcej donate'ów? Kto więcej pieniędzy od, od pieniędzy od tych, od yy, widzów zebrze.
<laughs> Nie, to znaczy czegoś takiego bym nie robił, ale choć żeby nawet się pograć.
Nie, oczywiście.
Ty, bo teraz tak padłem na taką kminę, nie?
Dokładnie.
Że to nawet by może by spoko było.
Można by było, można by było.
Dajcie znać, co sądzicie o, taki, o takim pomyśle.
W komentarzach dokładnie. O, jest. Leży jeden. Na dole jest. Leży. O, cofam.
No nie mogę nic trafić, stary, nic nie mogę trafić.
Nice.
Masakra ta runda była.
To ja, że nawet nie wiem jak trafiał. <laughs> Ja nie patrzę.
Ja, ja to lepiej, lepiej nie pokazuj mojej perspektywy, bo tu się załamię.
Po czym wysłałem mi perspektywę <laughs> do odcinka.
Nie, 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 tutaj ja, ja to wytnę sam specjalnie, nie?
<laughs> Eee.
Nie, a jest totalnie czyste.
Strzelają mida.
Nie, dobra, cofnę ja, cofnę ja kroki są.
O, chłopa mam. A, to tam. Są tutaj u mnie. Leży? Jeden? Nie, nie rzucę tak najda. Ja mam sześć ammo. No i właśnie leżę. Może nie zmieni pozycji.
No bo my się tam wyłożyliśmy na A, a ten outsider to ładne hedziki nawet teraz dał. Ale widzę jego profil na Steamie, to już wiem, że jest czysty.
Co by tu nie mówić, czysty jest, tak?
Tak. Choć pamiętam kiedyś jedną z osób, z którym grałem, to miał podpięty Faceit level dziesięć, a leciał na semi-rage'u, nie?
A.
I mu specjalnie mówi, kupił konto z takim Faceitem, żeby rage'a lecieć i ludzi wkurzać.
A.
Jeżeli to oglądasz, to pozdro stary, ale bardzo wątpię.
O, Hubelka oglądać. On chyba aż taki nie jest.
Nie, nawet chyba, nie, nie pamiętam, bo on...
O! Leży.
No my się jakoś poznaliśmy właśnie w C S, ja nie pamiętam, czy on był moim widzem, czy jak. Może jakimś cudem trafi na ten film.
Jeden był na...
No, jest na B, jest na B. Ten ziomek strasznie mocny jest. Zobacz, co on strzela.
O kurde, no faktycznie. dwadzieścia H P.
No bo... No bo to jeszcze, bo to jeszcze byłeś ty w ogóle.
No.
I patrz, ten ziomek też ma jakieś skiny normalnie, po akosę ma.
Dobra, zginął w końcu. A ja muszę zobaczyć, jaki on ma ten. Czy on ma jakiegoś...
I rękawiczki ma jeszcze w ogóle. No mówię, my na takie konta trafiamy ciągle.
Łe. Face level dziesięć!
Który?
Face level dziesięć. No ten, ten gościu outsider.
A, no to to by nawet miało sens.
No, dwadzieścia siedem tysięcy ratingu.
No, dlatego mówię, dlatego, dlatego też z, z drugiej strony nie gram M M-ów, bo...
O. Tu można róż, różnych ludzi dosłownie spotkać.
No tak, dlatego to takie jest, wiesz.
O, właśnie dostał heada. Masz?
No ja właśnie widziałem to, jak... Na własne oczy to widziałem. Trzy digle na midzie stoją, już to wszystko widzę przez ścianki.
Tak? O.
Jest na midzie jeden.
On to będą Ashley pewnie.
Tak, już jest trzech A, widzę, no. Cofnę tam poda.
Mhm. Jest jeden.
Słyszę, słyszę, no.
Dostał Fatnade'a. Ładnie. Ładnie.
P dziewięćdziesiąt to musi być Kacpix.
Ładnie. Flesza, na, na flesza, na flesza. Na środek.
Jest, strzałem, strzałem go.
Pięknie. Ładnie.
Człowieku, P dziewięćdziesiąt to musi być kacpix.
Dokładnie.
I szukaj lewo, lewo, lewo.
Jeszcze jeden. O! Dobra. Ja mam bombę. Ja tu trzymam.
A, no to niepotrzebnie puszowałem, no. Dobra, czekaj, bo ten twój go zabiera cię w plecy, możesz nie pikować.
Właśnie dlatego tutaj czekam na niego.
Tak, on biegnie, biegnie już, no. No, tak myślałem.
Dobra, pięknie.
Cztery fragi z P dziewięćdziesiąt. Jak to ja tak kocham P dziewięćdziesiąt.
Łatwo.
P dziewięćdziesiąt to jest moja ulubiona broń, przysięgam, to jest...
Właśnie widzę, na twoich odcinkach też właśnie dużo widzę tego P dziewięćdziesiąt.
No ja uwielbiam tym grać, to jest cudowna broń. Zaraz będę mówić, e, dla, broń dla nubów, ale, ale ona jest super.
E, dla, dla silverów.
A teraz kacpix siódmy level Faceit chyba, czy tam szósty, już nie wiem, nie pamiętam.
Tak? Łe.
Mi się na...
Nie, bo ja spadłem jakoś ostatnio. Znaczy na pewno miałem siódemkę. Ja nawet chyba siódmy i pół miałem, coś takiego.
No i pa, no ja tak gram, widzisz mnie? Pa, ja tak gram po prostu. Tak ci klikuję, to jest moja cała gra na A.
<laughs> No ale, no ale to właśnie po to nagrywam mój P O V, zawsze możesz mnie wstawić, nie?
Dokładnie. Jak coś ciekawszego, to oczywiście.
No smoki rzucałem, będzie raczej wjazd.
Dobra, to ja wchodzę na...
A, no gość mi strzeli po prostu przez smoka, no okej. Napiszę mu nawet E.
No jakie to legit? Jakie to legit?
Napisz, napiszę mu nawet N S.
No. Ja tego nie ugram. Jeden na pięciu. No właśnie się. Jeszcze dostałem Mołotowa. To może być ciężki mecz do ugrania, coś tak myślę.
Ale stary, przecież normalnie wygrywamy.
A faktycznie!
<laughs>
Nawet, nawet nie zauważyłem, nawet nie zdałem sobie sprawy.
No właśnie, trzeba się motywować. Trzeba szukać pozytywów.
Dokładnie. Tak, moje pozytywne K D. Które faktycznie jest pozytywne, okej. Dobra. Tak, tak, znowu.
Bo zauważyłeś, to B M wchodzi. O, mida wszedł jeden.
Nice.
Dobra, leży.
Patrzę, czy mi da razem z tobą.
No i co, nie wiem, czy sejwujemy?
No, ja nie mam pieniędzy. Ty masz broń? Masz broń.
Ja mam kałacha, no.
No, to może by sejwować w sumie.
Tu bieg, nie słyszę. Fuck, podskoczyłem.
Żeś podskoczył.
Dobra, bo nie idzie tu.
Ładnie.
No i to jest ogień krzyżowy, właśnie nie do końca krzyżowy, ale...
Dokładnie. Ja patrzyłem tył, ale jak powiedziałeś, że ten, no to obróciłem się.
No kroki, kroki słyszałem, nie? Nie no, gość jest za mocny, patrz co on robi, przecież on się bawi.
No,
Pogodzę się z porażką tej gierki, bo gość po prostu sobie wchodzi i klika, i klika hedziki, nie?
ja też.
To jest...
Dokładnie. Nie ma co mu niszczyć rozgrywki, dokładnie. Nie ma co mu niszczyć rozgrywki, po prostu jest lepszy.
No jest, oczywiście, że jest.
Dali mi smoka. Nic nie zrobię. Przecież flesza mam. Rzucam. Wychylam? Nie wychylę. Bo oni o, na głęboko go wrzucili.
Tak głęboko go wrzucili.
No jest, zabiłeś.
Zabiłem w ogóle, zabiłem kogoś innego, <laughs> tam z tyłu.
Zabiłeś go. No tak, on miał loa akurat. On akurat miał loa właśnie.
Nie no, ten też miał loa, ten z przodu, ja patrzyłem tego z przodu, że miał lowa i dlatego go chciałem zabić, a zabiłem kogoś innego.
Tak?
Może po prostu na przykład zraszujemy B, napiszę im, żebyśmy B dojechali teraz.
Można. A ja właśnie Famasa wziąłem, bo podobno, podobno teraz lepiej się gra. Ty Famas, podobno lepszy jest.
Ja w sumie nawet nie testowałem, wiem tylko, że jest tańszy.
Dostałem najda. Idę z tobą, jestem. Leży. O kurde. Ale dostał flesza ładnego. Dzięki mój teammate. <laughs> Z kosy go zabił.
O, tam się w ogóle zabili.
No dobra, dali, dali nam... Dali nam fory po prostu. Jeden... A był.
Ale szybko runda, co tu się stało? Ja tego fraga zrobiłem, patrzę, nagle koniec.
No bo, bo outsider zginął. Dlatego taka szybka.
Ciekawe, jak jeden zacznie grać na sto procent swoich możliwości.
No.
Ja w ogóle mam, mam na tym, mam na Skin Changerze M K Black Lotus.
No ja właśnie też.
O, zabiłem sobie przesłonkę jeszcze gościa.
No jest ładnie. Dobra, mam bombę, a to bombę mamy.
Totalnie, totalnie legitnie.
No to git.
O.
Coś teraz wygrywamy.
Dex nice cheater account.
Czemu ludzie patrzą na takie rzeczy w ogóle, że oni nie przeglądają faktycznie wszystkie, wszystkie profile człowieku i patrzą, nie wiem, K D?
Oj, zaczynają tak robić. Zaczynają tak robić, bo coraz bardziej się to sprawdza.
A to, że only, a to, na to, że Only Wingman, a to, że Only Wingman to ci mówiłem przecież już, że ten, że grałem ciągle H P H tutaj.
No. No. Jest jeden. Na A. Bomba. A leży właśnie, no i bomba. A to no, mówiłeś właśnie, no. Oj, zaczyna się. <laughs>
To jakiś bind jeszcze w ogóle tam.
Gościu ma bindy dosłownie.
Bindy na wyzywanie ludzi, tego już jeszcze dawno, dawno nie widziałem czegoś takiego.
O, widziałem go. Leży.
Dawno nie widziałem bindów na wyzywanie kogoś. A ja też mam bindy, o, patrz.
Ja też nie. I'm not using... <laughs> It's wrong language, bro. <laughs> On ma na rusku wyzywanie. Niesamowite. Ej, tak, oni się tam kłócą w swoim tym, to może wygramy to.
Oni się nie kłócą przypadkiem z naszymi?
Nie, oni się skłócą z, z, chyba z ten, ze swoimi. B chodzimy, widzę, dobra, to idę B. Leży, zabiłem. Jest level dziesięć.
Ja dostałem w locie heada.
Ej, na co to jest, na co to jest? A, bo to nie ty. Faktycznie, to ktoś inny.
Ja dostałem heada na A.
Leży. Unlucky. Mogę bardziej no, pod heada iść. Yy, rzucić tam flesza właśnie, bo ja mam.
No, możesz dać.
Leci? Nie. Aha, go nie trafiłem, never mind.
Trzeci już nie trafiony. P dziewięćdziesiąt wjeżdża.
Wchodzę. O. Leży outsider.
Ja musiałem paść, bo to by było dziwne, jakbym tak piknął na niego.
Hmm.
Nie wiem, czy się stało, ale właśnie wyczyściliśmy sobie B.
Leży.
B jest czyste jak coś, masz pakę.
No chciałem właśnie iść, tylko że mi tutaj outsider stoi, jak próbowałem go prefire'ować.
Zaraz go kasuję. Z P dziewięćdziesiąt.
Dawaj. Ładnie, pięknie.
Widziałeś to? Tak się z P dziewięćdziesiąt właśnie gra.
On takich, on nie jest przygotowany na takie akcje, stary. W F S level dziesięć nie grają P dziewięćdziesiąt.
No a właśnie, a to o to chodzi, żeby grać niestandardowo.
No właśnie, o to chodzi, dokładnie, o to chodzi.
Raszujesz, skracasz pozycję, wiesz, żeby właśnie niestandardowo.
Dokładnie. Ja tam rzucam flesza, tym razem trafię. Trafiłem!
Brawo.
I ma blinda dosłownie, gościu. Full blinda dostał. Był ten, outside.
Dawaj, dawaj, plantuj, plantuj. Nie masz paki. Myślę, że byłem pewny, że masz pakę.
Nie mam paki. Też myślałem, że mamy, ale never mind. Ty, ten Datic właśnie coś podejrzanie gra.
Ten Datic właśnie coś nie odpalił, coś.
On ma dwa medale.
Tam pisali, że G G.
On ma dwa medale.
Ale tam pisali coś G G, bo on jakieś dwa heady z Digla dał.
Tak? Ma dwa medale też.
No była taka sytuacja.
Nie dziwiłby się, jakby cheatował. Ora, możesz, dawaj.
No, leci.
Widziałem go na sajcie.
Palę go, palę go, palę go.
Pal go.
A no nie weszło.
Z lewej strony. Nie zabiłem. Ładnie.
P dziewięćdziesiąt to musi być Kacpix, prosta sprawa. Tak, znowu ma trzy fragi ten ziomek w ogóle, ale totalnie nie zorientowałem się, kiedy je zrobił.
No. Ja też nie wiem. Więc...
Patrz, i on w ogóle mnie, on mnie wyprzedził w tabeli w ogóle, no nie, coś tu chyba się stało złego.
Faktycznie, nas wszystkich wyprzedził. On ma dwa tysiące dwieście damage'a! Okej. To jest typowy widz Hubelka.
<laughs> Czy ty właśnie obraziłeś swoich widzów?
<laughs> Nie, ja kocham swoich widzów. Dziękuję, że jesteście. Ale nawet sami widzowie moi piszą, że czasami, że o, typowy widz Hubelka i w ogóle.
Community, które się same ten...
No, dokładnie.
Same, same wyzywa. Znaczy, niekoniecznie wyzywa, ale...
Hmm.
No ja nie wiem, jak to określić w sumie.
Ja nie chcę mieć... A, bo bomby nie mamy, bo bombę ma cheater, dobra.
No to ja idę za nim.
Grrr. Grrr, bombę ma cheater, jak ja nienawidzę cheaterów. Dobra, dawaj, po prostu raszujemy, ja już idę.
No przecież ja tu na shifcie idę.
O, właśnie wiem, ja raszuję. O, dzień dobry. Zabiłem y, na W.
Ale się odpaliłeś teraz. Mat Hubelek, Mat Hubelek.
Zabiłem na W. Oho.
Został outsider, sam na pięciu z Diglem.
O to zrobi jeszcze, zobaczysz.
Dlatego właśnie nawet tam nie, nawet tam nie podchodzę do niego. Zobacz, już jeden na StatTraku jest.
To jest na A.
Lecimy dalej, patrz.
Oni chcą kiknąć go? Aha.
No to jakiś taki troll pewnie wołt, wiesz.
No tak, no to mówię ci właśnie, że oni się kłócą sami ze sobą, widzisz? Też. Nie dość, że z nami się kłócą, to jeszcze sami ze sobą. Nice.
Dobra, on teraz zagrał totalnie zero I Q w ogóle, bo zaczął... Przed tym jak spikował, to zrobił z dwa kroki i zbejtował i piknął.
O.
Ja nie wiem, co on zrobił.
O. Ja myślę, że po prostu, że jak ten, że po prostu się stało tam u nich w trakcie połowy i wiesz, koniec gra.
Ale mi się wydaje, że u nas ten ziomek się może też odpali, dlatego oni przestali teraz grać.
To też dlatego, to też dlatego, no.
Nie wiem, no ja totalnie się teraz... Ja w ogóle właśnie, ja chyba po stronie Tero się nie wyłożyłem ani razu nawet.
Leży, zabiłem. Wchodzę. Y, ja się wyłożyłem? Unlucky.
Bo jest czyste jak coś, masz pakę. A no nie weszło.
Z lewej strony.
Dobra, zabiłem.
Nie zabiłem? No tak.
Mi się wydaje, że miałem piętnaście dziesięć, jak się, za, jak się kończyła tamta połowa.
To możliwe, nie wiem. Trzeba zginąć, to dawaj, raszujemy.
No bo... <laughs> Nie, no tam trudno. Ale umarł, i tak ziomek umarł już.
O, umarł. No to, to przegrałem teraz, wiesz o tym.
Ale jest czyste, tylko nie mam bomby.
Ale idzie z nami ten ziomek z bombą. Ja rzucam mołotowa.
Jak ja mam tak chamsko na nowo?
Okej, ty tam rzuciłeś mołotowa. Ja rzucę tam. Żebym idealnie wypikował.
No czysto jest. No, no umarł z tą bombą, no i zobacz teraz co one mogą zrobić.
Umarł z tą bombą. A oni się biją sami, więc dobra.
Dobra, dwa na trzy, możemy dać radę, stary. Jednego słyszę. Zabiłem.
Dobra, nice. Ja idę po bombę, ja idę po bombę. Trzymaj tam, trzymaj tam.
Kolejny, kolejny raszuje. Co oni robią?
U mnie jest. U mnie jest. Ty, ja bombę mam, chodź, chodź na B. Szybkie.
No dawaj, dawaj, to, to dawaj, idź, idź, idź. Ja pomogę, ja będę patrzył, będę patrzył, będę patrzył.
B dawaj.
Dawaj, biegnij, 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 biegnij.
Patrzysz? Dobra, patrzysz, dobra. Biegnę na B.
U mnie, u mnie, u mnie, ja tego zabiję.
Dobra, plantuję, plantuję. Ja jestem na sajcie, więc możesz cofnąć.
Dobra, ja uciekam, bo on ma W P, ma W P.
Mhm, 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 mhm. Ja patrzę jakby maina.
A raczej pewnie zmieni broń.
Ja jeszcze mam smoka. Obydwaj mamy smoka i nade'a, dobra.
Rzu- rzucam na kona.
Ja rzucam na maina.
Biegnie tu, biegnie do ciebie, słyszę, słyszę, biegnie, biegnie do ciebie.
Dobra, dałem smoka, dałem smoka, dostał smoka.
Dostał moim nade'em.
Dobra. Wychyla.
I wybiegł.
Leży.
No i pięknie, G G.
No i G G. Kolejna wygrana.
Jeszcze ugraliśmy ładnie ostatnią rundę sami.
Ugraliśmy. Dokładnie. O, gościu ma tarczę. Ja mam tarczę! Jak ja mam tarczę?
Jaką tarczę? A, a to u mnie nie ma, nie, u mnie nie ma tego. Nie wiem, u mnie tego nie ma. A dostałem jakiegoś dropa, to opening będzie dropa jeszcze.
Opening dropa. Lema dostałem!
Aha!
Le Lema tutaj dostałem?
Jak to się stało?
Aha, fajnie.
To dlatego nas o takie rangi wrzuciło, a ja miałem pierwszą gierkę.
No.
No to ja nie wiem, co tu się stało.
Też nie wiem. Ja nie wiedziałem, że ja Lema dostanę tutaj, stary.
No to dlatego średnia z Lema i z mojego Silvera się zrobiły kałachy, to to ma teraz sens.
To ma teraz sens, dokładnie.
Skrzynię załamania dostałem i albo mogę wziąć dżunglowany, dżunglowy, paskowany, albo kontrahenta. Nie wiem, co jest droższe.
Skrzynia załamania.
Załamany to ja jestem właśnie tym dropem, ale wiesz, ważne, że meczyk wygrany.
To co? Dziękuję Kacpix za udział w filmie. Ponownie.
Ja również dziękuję bardzo za zaproszenie. Po raz drugi mam nadzieję, że będziemy robić częściej takie filmy, albo może te streamy, co mówiłem, bo w sumie to może być całkiem ciekawe.
O. Dokładnie, dokładnie. I kurde, znowu content. Może nie cztery, ale kurde, no w miarę ciekawy odcinek myślę, że będzie.
Zobaczymy, jak to zmontujesz, ja chętnie obejrzę.
<laughs> Dokładnie.
I nawet wrzucę u siebie na Discordzie, żeby, żeby tutaj moi widzowie wpadli.
O!
Mam nadzieję, że to właśnie wbiliście z Discorda.
O, dziękuję bardzo. To co?
Dobra, dzięki stary. I co?
No, ja też również dziękujemy.
Żegnamy się.
Dokładnie, ja też również dziękuję. Ja byłem Hubelek, to jest kacpix, był ze mną. Na razie i cześć.
Na razie, trzymajcie się, yo.